Elo, elo, do nowego roku zostało 11 dni, więc zagramy sobie w Simulator Fajerwerków. Do oglądania. Dobra, zaczynamy grać. Nie wiem, co się robi w tej grze, jestem pierwszy raz, ale zobaczymy. Mamy sklep z fajerwerkami. Okej. Pewnie musimy sobie kupić jakieś fajerwerki. Mamy 10 dolarów. O, stać nas. Nie wiem, czy lepiej kupić jakieś za 10 czy za 8. Kupmy... Aha, bo są jeszcze tańsze. Aha, dobra, kupiłem droższe. Trudno. Dobra robota, teraz wybierz go i umieść gdzieś. Zapal ląd i cofnij się. Okej. Może tutaj, możemy tutaj? Okej, dajemy tu. Już, leci. Ale fajne. Zdobyliśmy jakiś proszek. Idziemy pewnie go sprzedać teraz. O, 17 dolarów dostaliśmy. Super, sprzedałeś swój proszek za gotówkę, więc możesz kupić więcej fajerwerków lub ulepszyć swój plecak. Baw się dobrze w grze. Okej. Idziemy. Aha, są plecaki. Najtańszy kosztuje 50 dolarków, więc nas nie stać. Idziemy po lepsze fajerwerki, albo po prostu po więcej. Ja bym kupił na przykład takie teraz. Takie 3 i 2 takie za dolarka. Idziemy zobaczyć. Dobra. A co, można dać od razu tak więcej? Koło siebie? Da się. Uciekamy. Wow, dyskoteka. Ale fajne efekty. Aha, mamy za mały plecak. Idziemy sprzedać i wrócimy jeszcze po tamten proszek. Następnym razem możemy strzelać bliżej punktu sprzedaży tego proszku, będzie nam łatwiej. Mamy 14 proszków. Okej, mamy już 39 dolków, więc idziemy jeszcze po lepsze fajerwerki. Tu są jakieś nagrody. O, mamy dwa prezenty. 100 gotówki, 250 gotówki. Mega się opłaca. Dobra, ej, mamy bardzo dużo, więc kupiłbym to i lepszy plecak, ale to jeszcze bym sobie dokupił takie, takie. Jest coś za 50? Nie ma, więc takie dokupimy. I jeszcze to. I mamy bardzo duży zapas. I idziemy kupić lepszy plecak, który ma już 100 miejsca, więc 4 razy więcej. Dobra, puszczamy fajerwerki. Dobra. Odpalamy wszystko, nie wiem, czy dam radę wszystko na raz. Uuu. Leci! Będą lecieć! Czy nie? Aha, <laughs> okej. Myślałem, że polecą, ale nie poleciały. Dało nam to 280 prawie dolków, więc dobrze. To idziemy kupić jeszcze lepsze fajerwerki. A tu to jest Quick Shop. Aha, że od razu, że nie musimy chodzić. I tutaj mamy. Kupimy sobie rakietę, dwie rakiety i tego Hellboya, czy jak to się nazywa. I jeszcze to i mini. Dobra, kupimy sobie tyle. Idziemy wysadzić. O, co ja włączyłem? Jak włączyłem jakąś fuzję, bezpiecznik tutaj, nie wiem. O, tu będzie rakieta pierwsza. To fajne, fajne. Ło! Przypadkowo odpaliłem. Odpalimy najpierw te mniejsze. Ło! Ale fajne. Ale pięknie. Sprzedajemy sobie obecny proszek. Muszę sobie kupić lepszy plecak, bo nie ma miejsca. Ale to za chwilę ogarniemy. Dobra, puszczamy jeszcze jedną rakietę. Ło. Aha. Jeden strzał. Myślałem, że będzie lepszy. Przed tamte były lepsze. Coraz więcej pieniędzy mamy, więc możemy sobie kupić coraz lepsze fajerwerki. O, tu też jest kolejny punkt sprzedaży, nie widziałem go. Fajnie wiedzieć. Możemy zaraz po mapie sobie pochodzić, bo może tam są jakieś lepsze rzeczy. Może zaszalejmy, kupimy sobie to za 333. O, zobaczymy opis jego. Ciasto o niskim tempie. Dobra, kupimy to. I jeszcze stać nas na to i okej. Idziemy wystrzelić. O, tu jest kolejny świat. Mamy zebrać 25 tysięcy gotówki. Kolejny punkt sprzedaży. Okej, to odbierzemy sobie kolejny prezent, tym razem 500 gotówki, więc pójdę sobie ulepszyć plecak, który będzie mieć już aż z 1000 miejsca. O, najlepszy kosztuje 50k, 50k. Okej, idziemy wystrzelić. Jeden. Okej. Oddalamy się szybko. No i tak można przywitać nowy rok. Bardzo satysfakcjonująca gra, powiem wam. W opisie macie link oczywiście, jak zawsze. Możecie zostawić suba i lajka, nie mówiłem jeszcze o tym filmie. Nie zmuszam, ale fajnie by było dla mnie. Okej, idziemy zebrać proszek. Mamy 600 gotówki dolarków, więc idziemy do sklepu. Tym razem sobie kupimy może To za 300. Aha, nie, bo to trzeba Game Pass, no tak. Dobra, i trzy razy mamy tego Hellboya. I tego Calypso. Wiem, że źle to wymawiam, bo to od razu automatycznie mi Roblox przetłumaczył. I źle przetłumaczył. Okej, dajmy. A jednak cztery razy mam tego boja. Odpalamy, oddalamy się. Coraz lepszy efekt, wow. Ja. Ale długo. O wow. Uuu, ale ślicznie. Ile razy w tym filmie powiem wow, ładne, czy coś w tym stylu. Mega dużo. Okej, mamy aż... Zobaczymy, ile hajsu. Mamy aż 700. Dajcie znać w komentarzu, czy macie jakieś może noworoczne postanowienia, bo do 2025 roku zostało 11 dni, tak mi się wydaje, albo 10, nie wiem, kiedy to widzicie, ale wydaje mi się, że będziecie widzieć ten film, jak do nowego roku zostanie 10-11 dni. Dobra, teraz możemy... Ja bym kupił bardzo dużo tych... no tego, <laughs> nie wiem, jak to czytać, Hellboyów czy coś. Nie wiem, czy dobrze odmieniam. Dobra, kupimy za całe pieniądze to. Jestem ciekawy, ile tego mam. 11 aż mam tego. Jestem ciekawy, czy odpalę to wszystko naraz. Odpalimy sobie teraz z tym bezpiecznikiem, nie wiem, co chodzi. O! Kolega będzie być z nami. Aha, że knot jest jeden. Fajne, bo możemy od razu wszystkie fajerwerki naraz puścić, dokładnie. Wow. Kolejny raz mówię wow. Ale nie no, musicie przyznać, że to jest bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Za ten efekt musicie zostawić lajka. Ojej, wszędzie są te proszki. Musimy pozbierać sobie. Zbieramy sobie. Aż tak daleko poleciały te proszki. Teraz stać nas na lepsze fajerwerki. Znaczy droższe. Czy lepsze, to się przekonamy. To za 750 sobie kupimy. I jeszcze kupimy sobie tego jednego Hellboya. Nie mam pojęcia, który to który, więc puścimy sobie obydwa naraz.
Aha. Puścimy sobie teraz tego lepsze, albo od razu naraz. Dwa naraz puszczamy. Lepszego, lepszy i gorszy. O, czyli są to tak się... Nie wiem jak to opisać. Gwiazdeczki po prostu. Ale i tak ten Hellboy wygrywa. Ale on jest długi, zauważyłem. Trwa... Ale ktoś głośno strzela. Co jest? Mam nadzieję, że mnie było słychać. <laughs> Znowu musimy po całej mapie zbierać te proszki. Ale głośno, mam nadzieję, że mnie słychać. Mamy kolejne nagrody. Plus 100 gotówki. Bardzo fajnie. 2000 aż, więc kupimy sobie te złote gwiazdy. Tego. Nie. Kupimy sobie tych Hellboyów za 1000. Kupimy tyle, ile możemy. <laughs> Mam aż 16 i tego i jedną za 1000. Musimy, to, kupimy, damy sobie to i lecimy. Jak to wygląda? Dobra. To będzie coraz ładniej. Wow. Co jest? Wow. Co się dzieje? Nie no, powiem, że śliczne to było. Oto z takim wynikiem na dzisiaj kończymy. I do następnego. Siemanko.